Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku, a przygotowałem na niego trzy pewniaki, dwie ekstralinie oraz jedną szczęśliwą linię oraz na drugą część odcinka cztery zdrapki, które są jeszcze nie zdrapane, o wartości 24 zł, a w pierwszej części o wartości 23 zł. Zaczniemy oczywiście od pewniaków. Zobaczymy, ile uda się, <clears throat> przepraszam, dzisiaj wydrapać. Zaczniemy od zdrapki ekstralinie. Zdrapka z numerem 5. Pozostałe dwa symbole do zdrapania i symbol, który otwiera linię, a jest to cytryna, którą właśnie w tym momencie u samej góry praktycznie dodrapuję. No i zdrapuję jeszcze te dwa. Czy uda się coś więcej? Zobaczymy. A mamy parasol, który jest jeden parasol, drugi parasol oraz trzeci, ale to nam nic nie otwiera. A jeszcze tutaj był jeden parasol. I ostatni symbol to jest symbol gwiazdy. Czy gwiazda gdzieś coś otwiera, czy w ogóle jest? Tak, jest w jednym miejscu, ale ona nic więcej nie otwiera. No i co, sprawdzam w zdrapce ekstralinie z numerem 5 wysokość wygranej. Ja oczywiście, drogi widzu, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i wszystkim subskrybentom bardzo dziękuję. A wysokość wygranej to jest 20 zł. Przypomnę tylko, że w ostatnim odcinku łączna wygrana była 80 zł, więc sporo. Oczywiście jak na możliwości lotto, zdaję sobie z tego sprawę, że to nie jest bogactwo. I co mamy jeszcze? A teraz weźmy tą taką malutką, tego szkrabika. I tutaj otwiera symbol kości tą jedną linię, którą właśnie teraz dodrapuję. Czy będzie jeszcze więcej linii? No zobaczymy. A <clears throat> mamy serce jedno, serce drugie. I ostatni symbol w tej zdrapce to jest trefl. Trefl jest dwukrotnie, ale nic nie otwiera. No zapewne będzie 3 zł w tej zdrapce z numerem 46. A mamy 18 zł. O nie, no to teraz jestem bardzo zaskoczony. No sprawdźmy kontrolne. Kontrolne nawet nie wiem na 18. I. No tak, z tym, tak, i będzie. No to piękna wygrana, jak na oczywiście taką zdrapkę. 18 zł. Spójrzcie jeszcze. Dobrze widać, chyba dobrze widać. Tutaj się zategowało. Dobra, zdrapka na bok, także no na razie jest bardzo dobrze.
Do góry nogami Adam nie drapiemy. Mamy zdrapkę już trzecią i ostatnią z tych pewniaków. Zdrapka również ekstralinie z numerem 12. Bardzo lubię tą zdrapkę. Bardzo się długo drapie. Dobra, ale mamy symbol teraz parasola, który jest w jednym miejscu oraz tutaj, tutaj. Oj, bardzo dużo parasoli, ale czy to coś zmieni, otworzy? Na razie nic to nie daje, ale zaraz, tutaj co mamy? Łódź, ptak i ten, no to na pewno będzie któryś z tych symboli. Łódź jakby była, to nam nic nie daje. No to będzie łódź. Sprawdzamy łódź. Tadam! Mówisz i masz. Znam już te zdrapki na pamięć. Znaczy czasem się mylę, pewnie czy się mylę, no ale dobra. Nie przedłużam, sprawdzam jaka jest wygrana. Czy będzie to 10 zł. Aha, i nie zdrapałem jeszcze tej piłki chyba, tak? Tak, nie zdrapałem tej piłki, która tworzy tą linię w tym miejscu. No dobra. Sprawdzamy teraz od końca. A mamy 10 zł. Czyli tak jak w poprzednim odcinku. Była 20, teraz jest dziesiątka. Zobaczymy, co będzie w drugiej części odcinka, na którą teraz serdecznie zapraszam. Jeszcze tylko pokażę, że mamy dwa razy kopalnię rubinów i dwa razy super siódemkę. Będziemy drapali naprzemiennie. Zaczniemy sobie od super siódemki. Szukamy siódemki czarnej, to jest wygrana razy 1 i zielonej wygrana razy 2. A mamy dwójkę, trójkę, czwórkę, szóstkę, ósemkę, piątkę oraz dziewiątkę. Kosz. Już w koszu wylądowałaś. I kopalnia rubinów. Chyba nie miałem jeszcze tej zdrapki nigdy na moich odcinkach z numerem 4. Tutaj szukamy symbolu właśnie rubinu, czy rubina, nie wiem jak to się już mówi. Oraz jeżeli mamy kuferek, czy taką skrzynkę, to wygrana jest razy 2. No i co? Zaczynam drapanie. O, fajnie się drapie, jeżeli chodzi o warstwę ścieralną. No i co? Szukamy. Kolejny symbol to są korale. Jest rubin, tak? Jest rubin, wow, w trzecim, no to super. W końcu te moje odcinki, chociaż ostatni też nie był na minusie, jeżeli chodzi o drugą część. Drap, chłopie, nie gadaj, już drapię. Ok, i co mamy? Monety, plik. Dam ciutkę bliżej, bo może będzie ok.
Mamy koniczynkę. Jest drugi rubin. Czyli dwie dychy już są na 100%. Czy będzie jeszcze więcej? Jest trzeci rubin. O, pięknie. No, może będzie dzisiaj jakaś sensacja. Mamy gwiazdkę. Tu mamy zegarek, klucz, monety, garniec. Zaraz, bo skrzynki nie było, bo ja już w sumie o tej skrzynce zapomniałem. <clears throat> Przepraszam. Mamy safe. Czy to jest safe? Nie, to jest jakaś skrzynka. Oni to tak robią te symbole, że człowiek nie wie, o co chodzi. Arbuz to melon, melon to arbuz. A mamy dzwonek. To w poprzedniej zdrapce tak było. Dwa dzwonki. No ale to dwa dzwonki nam nic nie dają. Strzepmy tą warstwę. No dobra, i co? Sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej. Jeszcze raz, drogi widzu, zachęcam do subskrypcji kanału. To nic nie kosztuje. A kanał się rozwijać będzie jeszcze prężniej. Dobra, nie przedłużam, zdrapuję. Mamy 10 zł. Ach, chyba nie było widać tego na ujęciu. Przepraszam. Drugi symbol, linia to jest również 10 zł. I jeszcze był trzeci. Trzeci to jest również 10 zł. To jest, wychodziłoby, że 30 zł. Ale to jest, ja tylko tak zobaczę, co tutaj jest. No nie, dobra. Czyli mamy 30 zł w zdrapce Kopalnia Rubinów. Bardzo pięknie. Dziękujemy Ci, SC Johnson. I Super 7. To już jest ostatnia zdrapka z Super 7. Dzisiaj jeszcze jest jedna kopalnia rubinów. No to co? Sprawdzam. A mamy trójkę. Zdrapka z numerem 40, ósemka, piątka, czwórka, dwójka, szóstka i dziewiątka. Trudno, co tam? Te trzy dychy rekompensują wszystko. I zdrapka z numerem 20, ta sama co nie tak dawno. Zdrapuję, sprawdzam. A co mamy? Pierścień. Kolejny symbol to jest świnka, koniczynka, no na pewno nie rubin, dzwonek, tu mamy jakieś korale, a tamtą wygraną zdrapkę sam sobie losowałem, a tą pani podała. Mamy safe, Tu mamy korale, księżyc, moneta, znowu monety. Co oni z tymi monetami? Jest skrzynka, czyli wygrana będzie razy 2. No to cudowne te zdrapki, kopalnia rubinów. Och, pięknie. Mamy plik, klucz, worek, kolejny worek, koniczynkę oraz bank. Czy bank rozbije teraz? Zaraz zobaczymy. Zobaczymy. Jest skrzynka i co, drogi widzu? Sprawdzamy. Może tak od końca, żeby była dramaturgia. 10 zł, ale to nam podwaja wygraną razy 2, czyli mamy 20 zł. No, czyli świetnie. Czyli te dwie zdrapki no, zrobiły dzisiaj robotę, mega robotę. Także proszę, spójrzcie, drodzy widzowie, na te wszystkie dzisiejsze zdrapki wygrane. Dwie kupiłem, dwie wygrały. Ekstra linie też się fajnie zachowały, a w szczególności ta jedna, gdzie było dwie dyszki. Szczęśliwe linie, mega zaskoczenie. Ja nawet nie będę liczył tych wygranych, bo jest bardzo dużo. Także to właściwie to jest też rekord odcinka drugiej części, tak? Bo najwięcej było, a nie pamiętam, 30 zł chyba było najwięcej. Dobrze, drogi widzu, ja ślicznie dziękuję, że poświęciłeś dzisiejszy czas, żeby oglądać ten odcinek. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapki w górę, miłego komentarza. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć. Ja, drodzy widzowie, wprawdzie się już z Wami pożegnałem, ale składając te wszystkie zdrapki, uświadomiłem sobie, że w tych wygranych nie sprawdziłem kontrolnych, a ja wiem, że sporo osób to interesuje, zresztą mnie też. I właśnie teraz to szybko zrobię. I w tej zdrapce powinniśmy mieć 3 razy R. Ale czy to, gdzie tu te R są? No patrz, ta jaka uparta zdrapka. Dobra, jest R, jedno, drugie, na pewno jest też trzecie. I sprawdźmy jeszcze w tej zdrapce kontrolne. Mamy Q, jedno już jest. Szukamy jeszcze dwóch. Tak. I tu jest Q jeszcze. Także już wszystko jasne. Jeszcze raz dziękuję i się serdecznie pozdrawiam. Cześć.